Cześć, z tej strony Rojs. Chciałbym Wam zaprezentować swoją postać, z której prawdopodobnie zacznę nagrywać jakieś filmiki na YouTube z Nostale. To może zacznijmy od EQ. Majestat, Szata Mądrości, Miotek tylko pod Bona. Tam jakieś SL-ki są, to tam nie ma na co tu patrzeć. Majestat według mnie fajnie się prezentuje, chociaż zmienię go na rózgę na 8.8. Majestat również, aż z Szato pocisnę chyba do 9.0. <clears throat> Wróżki. Ognia 47, światła 50, mroku 47 i wody 46. Następnie reski. To tak. Kurde. Na wodę z B S5. Na mrok mistrza PvP i cienia z B. Na światło takie. Czemu takie słabe? Bo po prostu mało robię PvP z światłami, z SP, z elementem światła i jakoś nie wydaje mi się to do końca potrzebne. I reski na ogień. I właśnie chyba teraz będę wymieniał komplecik sobie z tych rękawic z PvP. Jeszcze budki dokupię, a to po prostu sprzedam. Następnie biżuteria. Dupy nie urywa pod HP i manę, ale styka. Brakuje tylko tak najbardziej zużycia PM. Co tu jeszcze mogę pokazać? Tutaj jakieś moje stare EQ, tak dla porównania. Co miałem kiedyś, co mam teraz. Fibi 80 poziom. Cliff 53. Jakaś czapeczka do ataku i strój krzaka. No to chyba teraz najważniejsze, czyli SPki. To jakiś Vulcano, pierwsza jobka. Holka 29 job. Arcy 9.9 plus 9. Red czwarta jobka.
DG 34 jobka plus 3, Pirat eventowy, Blue 21 jobka, Posek 12, 99 jobka i Vulcano też 99 plus 12. O i Pajamka 15 jobka, plus 15, 25 job. I Jajamaru 17 job. To jakieś SP partnera. Nie wiem, to chyba pokazałem wszystko. Nie wiem, dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i strzała.